Witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Ja nazywam się Marzenna Szaniawska i gratuluję Tobie, bo skoro oglądasz ten materiał, to oznacza, że jesteś osobą otwartą i chcesz poznać sposób, w jaki można utrzymać swoje zdrowie w dobrej kondycji. Dzisiaj porozmawiajmy o wodzie. Pozwolisz, że udostępnię Tobie ekran, ponieważ przygotowałam krótką prezentację. Woda, idea życia. My wiemy, że należy się suplementować różnego rodzaju składnikami, których brakuje naszemu organizmowi, natomiast w moim odczuciu zapominamy o wodzie. My wiemy, że trzeba tej dużo, dużo wody pić, natomiast mniej się mówi o jakości tej wody, a przecież woda to jest najważniejszy podstawowy suplement naszego organizmu, który powinniśmy dostarczać w odpowiedniej jakości, ponieważ jakość wody w Twoim organizmie jest tożsama z jakością Twojego zdrowia. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że woda stanowi główny składnik naszego organizmu. Czy wiesz, że w mózgu jest aż 75% wody, że krew składa się z 90% z wody, że kości zawierają 22% wody, no i w mięśniach jest aż 75% wody. Więc zobacz, jeżeli będziemy niedowodnieni, czyli tej wody w naszym organizmie nie będzie dostatecznie dużo, to i mózg, i układ krążenia, i układ kostny, i praca naszych mięśni nie będzie w sposób prawidłowy funkcjonowało. Światowa Organizacja Zdrowia swego czasu wydała taki raport, że 80% współczesnych chorób ma bezpośredni związek z ilością i jakością wody. Tutaj ma źródło właśnie, mają źródło choroby tarczycy, cukrzyca, choroby układu krążenia, również praca nerek, reumatyzm czy łysienie. To właśnie od jakości i ilości spożywanej wody zależy stan naszego zdrowia. My wiemy, że ta jakość wody w ostatnich czasach bardzo się pogorszyła i mieliśmy kilka katastrof związanych z zatruciem wody. I tak naprawdę, czy ta woda jest, czy oczyszczalnie są wydolne na tyle, żeby tak skażoną wodę oczyścić i doprowadzić do naszego kranu w odpowiedniej jakości? Myślę, że każdy sobie potrafi na to pytanie odpowiedzieć i absolutnie, o ile z dużych jakichś zanieczyszczeń, z bakterii, pewnie tak, o tyle z licznych związków nie są w stanie oczyszczyć żadne najnowocześniejsze oczyszczalnie ścieków.
Stąd też uzdatnia się taką wodę chlorem, po to, żeby się pozbyć mikroorganizmów. No ale niestety związki chloru z innymi substancjami aktywnymi mogą tworzyć kolejne toksyczne związki, mutagenne związki, które z kolei mogą prowadzić do nowotworów. I rzeczywiście Międzynarodowa Agencja Chorób Nowotworowych poinformowała, że aż 59 związków chloru organicznego zasługuje na miano sprawców raka u ludzi i u zwierząt. Jeżeli kiedykolwiek zastanawiałeś się, skąd tyle wokół nas chorych osób na nowotwory, no to myślę, że tutaj znasz tą odpowiedź. Połączenie chloru, fluoru, czyli tych związków chlorowych z innymi toksycznymi, z innymi substancjami tworzy bardzo toksyczne związki, które mogą właśnie prowadzić do rozwoju raka, do poronień, do niepłodności, mogą uszkadzać nerki, wątrobę, płuca i serce. A dodatkowo Ci powiem od siebie, że takie związki jak freon, chloroform to są związki, które wykorzystywane są w przemyśle jako rozpuszczalniki albo jako środki chłodnicze. A tak naprawdę też w niewielkim stopniu, w niewielkich może ilościach, ale również powstają właśnie w naszej wodzie, którą pijemy na co dzień i systematycznie dostarczamy takie związki kancerogenne, czyli związki, które wspomagają rozwój nowotworów. Nawet prowadzą do ostrych zatruć, niewydolności nerek, wątroby, układu nerwowego, zatrucia przewlekłe w wyniku kumulacji nawet ołowiu, bo też takie związki znajdują się, metale ciężkie, w wodzie kranowej. NDMA. Amoniak połączony z chlorem właśnie tworzy taki związek, który jest przyczyną powstania komórek nowotworowych. Także daję Ci tutaj do myślenia. Ja ostatnio zaobserwowałam wzmożone chlorowanie wody, pewnie ze względu na to, że jakość tej wody spada, więc trzeba tą wodę w jakiś sposób uzdatnić. No ale niestety ostatecznie ta woda i tak nie jest odpowiedniej jakości, taką jakbyśmy się spodziewali. Powiesz, że kupujesz w butelkach wodę. Owszem, ale nie wiem, czy wiesz, czy słyszałeś na ten temat, że plastik z kolei wytwarza substancję, która migruje do wody i ta substancja nazywa się bisfenol. Ta z kolei substancja może doprowadzić do rozwoju nowotworów, do niekontrolowanego namnażania się komórek układu rodnego. U mężczyzn może prowadzić do feminizacji. Ilość plastików, które używamy na co dzień i nalewamy w tą wodę w plastik i kupujemy wodę w plastiku, no niestety też dużo daje do myślenia i też myślę, że można przestraszyć się. Jeżeli pójdziesz teraz do sklepu, to podejrzewam, że wybierzesz wodę w szkle, aniżeli wodę w plastiku. Kolejny temat, bardzo ważny, zakwaszenie organizmu. Ja myślę, że wiemy, że należy się odkwaszać, że każda dieta, żeby schudnąć, to trzeba się najpierw oczyścić, odkwasić i rzeczywiście sięgamy po większą ilość warzyw. Natomiast jak to jest właśnie z wodą i dlaczego to jest takie ważne odkwaszenie tego organizmu? Co to w ogóle oznacza? Dlatego, że zakwaszony organizm nie nadąża z usuwaniem toksyn. W związku z tym te toksyny kumulują się w różnych narządach, głównie jest to wątroba i również i nerki. Trądzik, wtedy powstają wykwity, organizm nie ma jak usunąć tych toksyn, no bo jest niewypłukiwane toksyny z komórek i to wywala po prostu na zewnątrz. Tu dodam Ci taką ważną informację, że dr Robert Young, mikrobiolog z wykształcenia, uznawany jest za twórcę głównego propagatora diety właśnie zasadowej na świecie. I jego badania udowodniły, że duży wpływ ma pH na naszą krew i większość chorób to objawy zakwaszenia organizmu. Choroby układu nerwowego, układu pokarmowego, skóra, która wygląda na szarą, na szybciej się starzejącą, pojawiają się właśnie, tak jak wspominałam, różnego rodzaju wykwity. W układzie kostnym też mniejsza przyswajalność wapnia i ryzyko powstania osteoporozy, układ krążenia, czyli nadciśnienie miażdżyca, to wszystko jest wynikiem zakwaszonego organizmu. Z kolei Otto Henrik Warburg, kolejny naukowiec, który otrzymał Nagrodę Nobla w 1931 roku, stwierdził na podstawie licznych przeprowadzonych badań, że rozwój raka jest procesem beztlenowym, czyli tam, gdzie nie dochodzi tlen, tam bardzo łatwo powstają komórki rakowe. Następują mutacje, w wyniku czego nietypowe komórki powstają. Ale wracając do naszego zakwaszenia, to środowisko kwaśne wpływa na rozwój komórek nowotworowych i z tym się nie dyskutuje. Komórka, żeby była zdrowa, musi być dotleniona i bardziej zasadowa, aniżeli właśnie rozwijać się w środowisku kwaśnym. Te wszystkie procesy w środowisku kwaśnym doprowadzają do licznych schorzeń i chorób. Badanie krwi też wykazało, że krew normalnie ma 7,3, 7,4. Jak organizm wchodzi w kwasicę, czyli zbliża się do 7,0, to właściwie już jest zgon. Także sama nasza krew też powinna mieć odpowiednie pH i absolutnie bardziej w stronę zasadową niż w stronę kwaśną. Nasze jelita. Pewnie słyszałeś, że Jelito to nasz drugi mózg. I co się okazuje? W aspekcie właśnie tego zakwaszania i dostarczania diety czy też wody alkalicznej. Okazało się, że woda alkaliczna wyraźnie odtruwa i niszczy różnego rodzaju komórki rakowe, złogi i jakieś takie zmiany, które są w jelitach. Hirimi Shinya, twórca kolonoskopii, czyli metody diagnostyki jelita, głównie jelita grubego. Czyli zobacz, jakie ma ogromne znaczenie dieta i woda, którą spożywamy, woda alkaliczna. I o tym dalej w dalszym naszej prezentacji porozmawiamy. Kolejnym takim czynnikiem, który wpływa pozytywnie bądź nie na nasz organizm, jest potencjał oksydoredukcyjny. Już na pewno słyszałeś o przeciwutleniaczach, że antyoksydanty są bardzo ważne dla naszego zdrowia po to, żeby pozbywać się wolnych rodników. Czyli wracając do tego, co przed chwileczką mówiłam, że rozwój raka jest procesem beztlenowym, czyli tam, gdzie dostarczymy tlen, tam jest komórka odżywiona, tam procesy odpowiednio przebiegają. I taki parametr wody jak ORP to właśnie jest potencjał redoks mierzony. ORP to jest jednostka i czym niższy ten potencjał ujemny, tym dostarczymy wolnych rodników, no inaczej. Płyn wewnątrzkomórkowy w naszym organizmie musi mieć redoks ujemny, więc jeżeli dostarczamy wodę z ujemnym redoksem, to znaczy, że tutaj zadziałamy fizjologicznie, pozbędziemy się wolnych rodników, które mają niekorzystny wpływ na nasz organizm. I takim najlepszym parametrem, jeśli chodzi o wodę, jest minus 50, minus nawet 200. Nie wiem, czy wiesz, ale właśnie wody takie uzdrawiające z różnych miejsc na świecie, do których wierni przychodzą i proszą i piją tą wodę właśnie chcąc się uzdrowić, mają właśnie ujemny redoks i to jest też potwierdzone naukowo. Eliminacja wolnych rodników jest bardzo ważna. Mamy dużo w swojej diecie takich potraw, które wspomagają właśnie walkę z wolnymi rodnikami, na przykład zielona herbata, taki słynny antyoksydant, czy witamina C w różnego rodzaju produktach, bądź olej z dorsza. Natomiast dodatnie potrawy i woda, która ma dodatnie ORP, czyli na przykład różnego rodzaju przetworzona żywność, gdzie jest dużo sody, nawet nasza woda kranówka i woda taka kupowana, te potrawy mają dodatni redoks, no i one akurat niekorzystnie wpływają na nasz organizm, wręcz nawet uszkadzają komórki. I tutaj pojawia się kolejny Kolejny aspekt, który warto poruszyć, mianowicie woda, która ma aktywny wodór, przedłuża nasze życie. Eliminuje wolne rodniki, wolniej się starzejemy, komórka wolniej się starzeje, a jak się komórka wolniej starzeje, to i cały nasz organizm i lepiej się czujemy i absolutnie możemy się uchronić przed wieloma, wieloma chorobami XXI wieku. Wolne rodniki to również uszkodzenie DNA, a skoro uszkodzenie DNA, to również uszkodzenie płodu, czyli na tych najmniejszych strukturach i na czym w ogóle stoi i uwarunkowanie jakość naszego zdrowia i naszego organizmu. Wolne rodniki to też szybsze starzenie się organizmu, a co za tym idzie również i skóry. To jest też widoczne. I skóra, chociażby u palaczy, skóra jest zupełnie inna, bo właśnie tam jest skóra niedotleniona, tam jest mnóstwo wolnych rodników i ta skóra wygląda dużo, dużo gorzej niż na przykład osoby, które nie palą. Kolejny ważny parametr, mikro, makroklastry. Czy wiesz, że woda, która składa się z dużych cząsteczek, czyli makroklastrów, nie jest w stanie wniknąć do komórki i oczyścić tą komórkę. Tylko woda, która składa się z mikroklastrów, jest w stanie przejść przez błony komórkowe, wyczyścić tą komórkę od środka i pozbyć się toksyn. Dodatkowo ta woda musi być miękka, po prostu miękka, ponieważ zmniejszenie napięcia powierzchniowego również przyczynia się do tego, że kropelka wody czy cząsteczki wody wchłaniają się, wnikają do środka, do komórki i wypłukują toksyny. Także podsumowując, mamy cztery najważniejsze parametry zdrowej wody. Czystość, pH, czyli odczyn, ORP, czyli redoks i struktura, czyli budowa wody. No i chcę Ci tu przedstawić fenomenalny sposób, żeby właśnie taką jakość wody utrzymać w swoim własnym domu, żeby mieć prywatne źródełko w swoim własnym domu. Aqua Sativa. 5 kroków do zdrowej wody, żywej wody w swoim własnym domu. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ jest to urządzenie, które opiera się na 4 filtrach i ostatnim, najważniejszym elemencie, jonizatorze. Zacznijmy od pierwszego filtra, sediment, czyli pozbędziemy się takich dużych cząsteczek różnego rodzaju zanieczyszczeń, na przykład rdzy, różnych osadów, po to, żeby do tej wody naszej się ostatecznie nic nie dostało niepożądanego. Ale również carbon block, czyli węglowy filtr, pozwoli na usunięcie, na eliminację związków gnilnych i chloru. Już wiemy, że ten chlor wcale nam jest niepotrzebny, a wręcz przeciwnie, szkodliwy, ale również metali ciężkich. Dodatkowo jeszcze tą wodę uzdatni tak, że będzie ona smaczna, apetyczna i będzie chciało ją się pić. Aktywny karbon, czyli węgiel. Węgiel kokosowy z kolei uszlachetni tą wodę i zmiękczy, a wiemy już, że parametr ten Zmiękczający, czyli zmniejszający napięcie powierzchniowe jest bardzo ważny, bo dzięki temu ta woda wniknie do naszych komórek i wyczyści wszystkie toksyny. No i ostatni filtr kapilarny, czyli tutaj pozbędziemy się wszelkiego rodzaju bakterii, wirusów, przez te małe kapilary już się nic nie przedostanie, ale jednocześnie ta woda nie będzie jałowa, ta woda będzie bogata w odpowiednie minerały, także absolutnie będzie to zdrowa woda, która też dostarcza podstawowych minerałów do naszego organizmu. No i hit, to co jest właściwie kwintesencją całego tego systemu Aqua, to jest jonizator. Jonizator, który zawiera minerały naturalne, które nadają to ujemne ORP, czyli ten redoks ujemny i dają wysokie pH, czyli dają wodę alkaliczną. I to jest cała tajemnica i te 5 kroków do tego, aby mieć właściwej jakości wodę w swoim domu. Takie prywatne źródełko, jakby ci wypływało ze skał. Myślę, że kiedykolwiek próbowałaś taką wodę, no ja jestem zachwycona taką wodą. Kiedyś rzeczywiście taką wodę miałam okazję próbować z jaskini. No była przepyszna, nie dość była zimna, to była naprawdę bardzo, bardzo smaczna. A tutaj pokażę Ci, bo akurat miałam okazję zbadać swoim miernikiem, że sok ma 3,77 pH, woda filtrowana przez te słynne czajniki z filtrem ma pH 5,65, a Coca-Cola 2,67. No myślę, że tutaj nie trzeba komentować. Pijąc dużą, dużą ilość soków, Coca-Coli, czy nawet właśnie takiej wody filtrowanej, wydawało nam się, że jest czystsza, bezpieczniejsza dla nas. My po prostu zakwaszamy nasz organizm, czyli sami siebie narażamy na powstawanie komórek rakowych. No i tu myślę, że to jest cały klucz, cała kwintesencja tutaj naszego dzisiejszego spotkania. pH wody Aqua Sativa. To jest moja własna woda z mojego prywatnego źródełka. pH jest 9,4. Jest to woda 9,04. Jest to woda alkaliczna i dodatkowo ma redoks minus 200. Więc ja wiem, że to była bardzo dobra inwestycja w moje zdrowie, w zdrowie mojej rodziny i mam poczucie bezpieczeństwa, że pijąc taką wodę prosto z kranu przez ten system z Aqua Sativa, ja dbam o swoje zdrowie, bezpieczeństwo i bezpieczeństwo swojej rodziny. Takie prywatne źródełko możesz już mieć w domu za 3899 zł. Można wziąć to urządzenie na raty, przystępne raty bez żadnej prowizji w 10 ratach, bądź też na więcej rat. Takie urządzenie jest dostępne, bardzo łatwo się montuje swój własny kranik z wodą źródlaną, wtedy już masz dostępne na co dzień i właściwie możesz gotować, możesz pić tą wodę i gwarantuję Ci bezpieczeństwo i gwarantuję Ci Zadowolenie. Przede wszystkim poczucie bardzo dobrze zainwestowanych pieniędzy. No i właściwie oszczędność, bo już plastiki i woda w plastiku dla Ciebie nie będzie, nie będziesz musiał tej wody po prostu kupować. Dziękuję Ci bardzo za uwagę. Zwróć się do osoby, która Ciebie zaprosiła na tą prezentację, bądź do mnie, porozmawiamy, w jaki sposób mieć to własne źródełko u siebie w domu.